Nauczycielka na języku polskim kazała dzieciom napisać zdanie z wyrazem prawdopodobnie. Pierwsza zgłasza się Agatka i czyta: prawdopodobnie polecę samolotem do Egiptu z mamą. Potem zgłasza się Jurek. Za dwa miesiące będzie zima i prawdopodobnie będzie padał śnieg. Nauczycielka widzi, że Jasiu bawi się małymi samochodzikami, więc kazała przeczytać mu jego zdanie. Jasiu czyta: mój tata idzie z gazetą do kibla. Prawdopodobnie będzie srał, bo czytać nie umie. Pani na lekcji pyta dzieci, co widziały po drodze idąc do szkoły. Karolcia, ludzi. Bardzo dobrze, mówi pani. Adaś, samochody. Bardzo dobrze, mówi pani. Jasiu, a ty co widziałeś? Jasiu wstaje i mówi, krzyż, drzewa, płoty. A co zrobiłeś przed krzyżem? Zapytała nauczycielka. Przeżegnałem się. A dlaczego przeżegnałeś się przed krzyżem, a nie przed drzewem? To drzewo i to drzewo. Jaś chwilę pomyślał i pyta nauczycielkę. Ma pani męża? Mam. To dlaczego całuje pani męża w usta, a nie w dupę? To ciało i to ciało. Mały Jasiu przeczytał w gazecie, że w mieście otwarto agencję towarzyską. Po chwili pyta ojca, tato, a co właściwie robi się w takiej agencji? Zakłopotany ojciec odpowiada, no, ogólnie rzecz biorąc można powiedzieć, że robi się tam człowiekowi dobrze. Nazajutrz Jasiu dostał od ojca pieniądze na kino, ale zamiast na film, biegnie do agencji towarzyskiej. Dzwoni do drzwi i otwiera mu nieco zdziwiona panienka. Co tu, chłopczyku, chciałeś? No chciałem, żeby mi zrobić dobrze. Mam nawet pieniądze. Panienka zaprosiła Jasia do środka, zaprowadziła go do kuchni, ukroiła trzy duże pajdy chlebka, posmarowała je masłem oraz miodem i podała Jasiowi.